Siema, siema! No to co ja tam miałem? A tak, streszczę to, co robiłem między odcinkami. No to czyli tak. Creeper mi wyjebał studnię, no. Przespałem się w łóżku z murzynami. Wiem, że to dziwnie brzmi. I dlatego spałem na podłodze. Skosiłem im żyto. Pokazywałem krówkom, jak się posługiwać mieczem, czyli zdziesiątkowałem ich populację. Oraz wygołociłem las z dębowych jabłonek. No prawie, że tam ich trochę jeszcze jest. I odkryłem coś zajebistego. Peh, to tylko epicka góra. Druga epicka góra. A tak na serio to chcę wam coś innego jeszcze pokazać. Co ja tutaj odkryłem. To jest takie fajne. Nie, to nie lawa. Tutaj! Kolejna wioska murzynów obok drugiej wioski murzynów. Zajebiste. I żeby... I tu jest kuźnia! Jest! Kuźnia jest! Tym, terem, terem, terem. Ciekawe, co to będzie zajebiste. Niech to będzie coś fajnego, niech to będzie coś fajnego, niech to będzie... Żelazo. No, dla mnie to coś może być. Chlebek! Piaskowiec. Mogę sobie go skombinować, ale mi się go nie chce. Węgle trochę zużyję, sobie upiekę krówki. Biedne krówki. Zboże. Nie, no znowu się noc robi. Nie chcę znowu spać z murzynami. Ja pierdaczę. Dobra, będę kosił tylko te dojrzałe. Ciekawe, czy łuczakiem mogę popsuć pole. Chyba nie mogę. Lol, ale fajnie. <laughs> Chata z balkonem. Murzyński dom z balkonem. Ale czad. To by kurde czad. Trolololo. Nowe kraty. Nie, nie biorę ich. Nie kręcą mnie. Nie kręcą mnie metalowe kraty. O, drzwi na odwrót. I oczywiście ja będę jako heros tutaj, będę musiał tych biednych murzynów bronić przed zombiakami, bo to są takie debile, że sami się nie potrafią obronić. Nawet światło nie zapalają dekle. Myślałem, że co? Jak nie zapalą światło, to się przestraszą zombie i nie przyjdą? Właśnie odwrotnie się stanie. Odwrotnie. Jep. Pyk. Już ma zboża troszkę jest. O kurde, <laughs> przestawiłem przypadek. Ale ma fajną rękę. Taką kurczakową. Nie mogę przejść. I teraz, ha, ha, ha. O, zawsze się chciałem dowiedzieć, z czego tutaj są ścieżki. Creeper! Kurwa! Gdzie? Plecy? Z tyłu mnie zajechałeś? Ja cię kurde dam. Taki mały jadę takiego dużego. No niezłe co. Już mordę cieszy na mnie, co za debil. Ja cię zajebę, no nie, już zombie. O kurwa, ile mi HP zabrał. Muszę go udupić. Muszę go udupić. Kurde. O, co on? Ja ci nie dam się, ja się nie dam tak łatwo. Ja się nie dam, nie, jak dam znowu, to będzie przypał. Yeah.
Już nie żyjesz, cwelusie. Ładnie mi tak murzynki straszyć. Ten nawet mnie nie zauważył, co za debil. <laughs> Jeszcze mu drzwi otworzyli, jaki idiota. <laughs> A no, właśnie debil pukał, to mu otworzyli, no. To mu się zgadza. A tak z powietrza na creepera. Ej. A myślałem, przez chwilę się nawet nie zdezorientowany był, nie wiedział, o co chodzi. Ja skillałem creepera. No nie, drugi leci. Tu drzwi są otwarte, nie będzie pukania, nie będzie pukania. Dwa endermany. Rozgrabcie sobie tą wioskę murzynów. Nie, nie mogę patrzeć na tą masakrę po bretońsku, biorę łóżko i idę spać. Ja pokażę. Nie, tutaj są murzyny. Nie chcę. W kościele się prześpię. Tam, tutaj będę chyba bezpieczny od murzynów. No i jeden tam jest, ale... <laughs> I to jest to, co chciałem pokazać. Śpię pod łóżkiem. <laughs> Dzień! Słońce troluje mocno nas. Ej, co to jest? <laughs> Myślałem, że Spider Jockey. Zajebiste, to słońce jest zajebiste, to słońce wymiata. <laughs> Haha, palą się dekle, idę ich dobić. <laughs> Haha, nie zdążył. O, tu mi się jeszcze palą. Węgla mi się zabrakło. Nie, ciebie zostawię w spokoju, mi się nie chce ciebie ubijać, Endermanku głupi. Gdzie jest zboże jakieś dojrzałe? Tu jest, tu jest. Nie, to jeszcze nie dojrzałe. Kurde, a to jest dojrzałe. Sam to rysowałem, a nie pamiętam coś co. Ej, co tam jest? <laughs> Pod balkonem siedzi. To jest ten, scena z tego. Z czegoś tam, chuj wie. Scena balkonowa, czegoś tak. O, Romeo, z Romeo i Juliana. To te dwa pedały. Jabłko i chleb. Romeo i Julian. Perła, na co mi to? Nie będę endu szukał. No właśnie, to jest oko. Oko mi potrzebne. Nie mam proszku blaza, więc... Niech się zwalą. O, to tutaj sobie upiekę. Węgiel sobie zrobię. O, strzałę mam strzałę. Na razie to ja będę żył tylko węglem drzewnym. Bo nie mam. Lawa, lawa. Ciekawe, jak wygląda kurczak, gdy się pali w lawie. <laughs> I teraz, powoli. Fuck! O kurwa. <laughs> Ciekawe, jak wygląda kurczak, gdy się topi. Nie chcę się czekać. Ej, ty. Ej, coś się zbugowało i mi... A nie, serduszka mi odchodzą. A już się cieszę. Drzewo! No i mi się tamto przepali, to sobie do drzewka dojdę.
Tum, turum, turum. Może tu będzie coś fajnego, może tu będzie coś fajnego? Nie, nie, nie. Tylko żebym potem z powrotem wrócił do mojej wioski. Murzynów. Tu jest coś fajnego, tu jest coś fajnego. Nie, nie ma nic. O, właśnie i pod tamtą wioską murzynów był kanion. Taki zajebiaszczo wielki. Że aż się bałem do niego wskoczyć. Chociażbym się nie zabił, ale bałem się do niego wskoczyć. To jest prawdziwe męstwo, bać się wskoczyć do kanionu, którego się można nie zabić. Ale można się zabić. Wiem, że gadam totalne głupoty, ale mi się nudzi. I lęda tego leczę, że mi się przestało nudzić. Latanie jest nudne. I teraz będzie wombo combo na... No kurwa. Wombo combo na... Kurwa, na co to? Na żyto! Będę na F5 chodził. Giń, ty masz kor, o masz, a, taki mały cię zabija. Twój taki mały kurczaczek i cię... <laughs> Haha, ale ciota kurczek go rozwalił. <laughs> Jaki debil, kto mu to kupi? Zabiję ci, ty oszukańcu jeden, ja cię zabiję. Nie odpuszczę cię, giń ty, masz karo jedna niedomyta. Zginąłem już. Ej, co ja tu słyszałem? Co ja tu słyszałem? Ryk rżniętego zombie. Nie, mam łopaty. Moja głowa mi odszedła od tułowia. Nie, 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 nie chodzę na F5. To jest niewyobrażalne. Oj. O, spawner! O, motherfucker, co się stało? Co się stało? What fuck is this? Co to kurwa jest? Co się dzieje, aż się piasek baguje? Wyczajem jaskinie żelazo! Jest, mam irona. Słyszę tego banana. No nie, co wywali strzały wywali, na co mi szkoda. Na co mi wyciąg ze szkieleta? Znowu żelazo, wow, ale tu żelaza jest od cholery. W sumie nie za dużo. Ej, oj, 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 oj. Lagusie się zaczynają. Oj, oj. Lagi się zaczynają. Restart. Już jestem. O, ale w pizdę ciemno. Co tu? Ej, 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 ej! Co tu się stało? O kurde. O, opcji ustawienia graficznej jaskrawo, no. Ale ciemno jak w dupie u murzyna. Co tu jest? Shit, piasek. Kurde, nawet latać nie mogę. Co srany piasek, ej no. O lol. Te zmiany, które rozwalałem, to się nawet nie zapisało. Że zapisało się, ale to się nie zapisało. Kurwa, żelazo też. Żelazo się nie odnowiło. Ej.
No od razu lepiej. Znaczy lagi, lagi. Nie mam lagów i nie miałem lagów, bo nie jest niemożliwe, żebym miał lagi na singlu. Bez neta. Ile żelaza. O, właśnie mam 57 level! Właśnie też coś odkryłem. XP 5000. <laughs> Zajebista. I to jest na survivalu. I to jest zgodne, zgodne. Tak można. Więc to nie są żadne cheaty, tak można. <laughs> Fajnie. Ale mi harczą. Nie słuchawki, ani głośniki, tylko tamte cioty w jaskini. Czego się pozbyć, czego się pozbyć? Nie no, siodełko jest zbyt cenne. Co wywalę, co wywalę? Uuu, ile mam nasion, wywalę. Na co mi to? Żelazo sobie wezmę na żelazko. Będę sobie prasował piórka. Potem mi żelazo. Na szczytny cel. Prasowanie piórek. Moje piórka muszą być zawsze gładkie i pięknie wyprasowane, a moje oczka muszą zawsze lśnieć na zielono. To jest podstawa bycia kurczakiem. Czyżby tutaj gdzieś był spawner? Yeah! O, fuck! Ty, dobre. Ja sobie ich tak będę zabijał. Kurde, miecz mi się skończył. Dobra. Ja stopuję na razie nagrywanie. Ja sobie tutaj będę na nich zabijał. Pozabijam ich sobie, pozabijam ich sobie. Ale nie, nie, to by było bez sensu. Przecież jak ja sobie mogę level kupić? Znaczy wziąć tego za free, no to po co ich będę zabijał? Ja tak dropa nie będę zbierał. To jest bez sensu. Nie, nie, nie stopuję nagrywania. To jest bez sensu, poczekaj. Gdzie te murzyny mają? Mają, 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 mają. Nie mają biblioteki, nie, to jest chyba... Gdzie to też nie jest biblioteka. To jest chamstwo, mieć dom, ale nie mieć biblioteki. Dobra, muszę sobie zrobić samemu. Kaczkę kakadu. Już jest, jest, nie, nie, nie. Kurde, muszę coś szybko włożyć coś. Żeby się nie zmarnowało. Dobra. Mieczyk. Nie mam patyków. Czy za chwilę mi musi czegoś brakować? Ding dong. Czy ja już się żegnam? Albo nie, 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 nie. Muzyczka leci. Nie, żelazo, ile ma żelazo, ile ma żelazo? 4, o, to jest mieczyk. Jak się skończy muzyczka, to ja się z wami pożegnam. Kończę nagrywanie. Kurde, znowu jakieś śmiecie muszę wywalić. Piaskowiec, po co mi to zabiorę sobie? No cóż, nie wiem gdzie to schować. Idę do tej jaskini, gdzie to było? Gdzie to było? Muszę skrzynię opierdolić. Ej, no serialnie zgubiłem jaskinię. Chyba to gdzieś było między domami. Tu jest, tu jest, tu jest. Yeah.
Ha, jednak nic się chyba nie spsuło. Mam dwa wejścia. Gdzie te bananowe młotki są? Gięcie, gięcie mnie tutaj. Ja was zapierdolę! Ja was zapierdolę. O nie, piosenka się skończyła, czyli ja już muszę. Ja, zbadaj, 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 zbadaj. Spadaj, spadaj. Nie będzie tak dobrze, rozwalę wam mamusię. Hi, hi, hi. Ciekawe, czy spawnera też eksploatuje. O, żelazo. Chleb. Jest, pajęczynki. Proch też sobie wezmę. O, znowu żelazo, cocoa beansy. Redstone na co mi? Moss stone, moss stone. Mam moss stone'a. Co mi tam, jak będę potrzebował, ciężko znaleźć spawner? Dobra. No to ja się najem. I wyłączam się z gry. I będę sobie tutaj grał, bałamucił tych murzynów. Tutaj ich do granicy wytrzymałości ich tutaj wymęczę. Się najem i żegnam. Najem się nowym mięskiem. Ping. Którym się upiekło. Tak, tak, tak. O, przy okazji sobie żelazo przepalę. No to. Niam, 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 zmarnowałem żelazo. No to bye bye!